Anna poczuła, jak kropla zimnego potu spływa jej po kręgosłupie, mimo chłodnego porannego powietrza. Trzymała w dłoni swoje notatki, plik kartek, który przez ostatnie 5 lat stał się niemal częścią jej ciała. Każda strona była świadectwem nieprzespanych nocy, przepłakanych z bezsilności chwil i cichej, uporczywej determinacji. Dziś był ten dzień. Egzamin końcowy z internii, ostatnia brama, która dzieliła ją od upragnionego tytułu lekarza. To nie był zwykły test, to była kulminacja marzeń nie tylko jej, ale całej jej rodziny, ludzi, którzy poświęcili wszystko, by ich córka mogła studiować w wielkim mieście. Szła szybkim krokiem przez park, wybierając skrót, którego zwykle unikała. Był cichy, niemal opustoszały o tej porze dnia. Większość ludzi była już w pracy, a studenci, tacy jak ona, albo zakuwali w bibliotekach, albo siedzieli już w salach egzaminacyjnych, nerwowo stukając długopisami. Cisza tego miejsca, przerywana jedynie śpiewem ptaków, powinna ją uspokoić, ale zamiast tego potęgowała tylko bicie jej serca. Każdy szelest liści brzmiał jak tykanie zegara, odliczającego minuty do rozpoczęcia egzaminu. W myślach powtarzała sobie objawy choroby Addisona, różnicowanie wstrząsu anafilaktycznego od septycznego, dawkowanie leków. Jej umysł był ulem, rojącym się od faktów, liczb i procedur. Nagle jej skupienie zostało przerwane. Kilkadziesiąt metrów przed nią, na jednej z ławek, siedziała samotna kobieta. Nawet z daleka Anna widziała, że coś jest nie tak. Postać była zgarbiona, a jej ręce kurczowo obejmowały brzuch. Anna zwolniła kroku, wahając się. Może to nic takiego. Może po prostu źle się poczuła. Nie powinna się wtrącać. Musiała iść dalej, miała tylko 20 minut. Każda sekunda była na wagę złota. Próbowała odwrócić wzrok, zmusić nogi do dalszego marszu, ale coś ją powstrzymało. Cichy, zduszony jęk, który dotarł do jej uszu, był jak niewidzialna ręka, która chwyciła ją za ramię. Kobieta na ławce osunęła się na bok, jej ciało drżało w niekontrolowany sposób. W tym momencie cały świat Anny, z egzaminami, profesorami i przyszłą karierą, skurczył się do tej jednej sceny. Podbiegła do ławki, a jej umysł studentki medycyny automatycznie przejął kontrolę. Kobieta była blada, jej czoło lśniło od potu. Była elegancko ubrana, w drogi płaszcz i jedwabną apaszkę, co kontrastowało z jej stanem. I była w zaawansowanej ciąży. Jej duży, okrągły brzuch był teraz napięty jak bęben. Proszę pani, wszystko w porządku? Słyszy mnie pani? Zapytała Anna, kucając przy niej. Jej głos był spokojniejszy, niż się spodziewała. Kobieta otworzyła oczy.
Były zamglone z bólu. Boli, tak bardzo boli. Wyszeptała, a jej dłoń zacisnęła się na ramieniu Anny z zaskakującą siłą. Dziecko, moje dziecko. Anna rozejrzała się gorączkowo. Park był pusty. Wyciągnęła telefon, ale ekran pozostał czarny. Cholera. Zapomniała go naładować w nocy, w ferworze ostatniej powtórki. Panika zaczęła zaciskać jej gardło. Była sama. Z ciężarną kobietą w krytycznym stanie, bez możliwości wezwania pomocy. Spojrzała na zegarek. Za 10 minut miał zacząć się jej egzamin. Drzwi do sali zostaną zamknięte. Nie będzie drugiej szansy. Przez jej głowę przelatywały obrazy. Twarz jej matki, mówiącej z dumą sąsiadom, że jej córka będzie lekarką. Twarz jej ojca, pracującego po godzinach, by opłacić jej czynsz. Poczucie porażki było niemal fizyczne, jak cios w żołądek. Mogła ją tu zostawić. Wybiec z parku, złapać kogoś, kazać zadzwonić po karetkę i pobiec na uczelnię. Może zdążyłaby w ostatniej chwili. To było logiczne rozwiązanie. Racjonalne. Ale potem spojrzała na twarz kobiety, wykrzywioną bólem i strachem. Zobaczyła jej rękę, desperacko chroniącą brzuch. I wiedziała, że nie może. Przysięga Hipokratesa, którą miała złożyć za kilka miesięcy, już teraz pulsowała w jej krwi. To nie był wybór między egzaminem a obcą kobietą. To był wybór, kim chce być. Spokojnie, jestem studentką medycyny. Pomogę pani, powiedziała, a słowa te ugruntowały jej decyzję. Zdjęła swój płaszcz i podłożyła go kobiecie pod głowę. Jej notatki, owoc 5 lat pracy, wysypały się na ziemię, a wiatr zaczął roznosić kartki po trawie. Anna nawet na nie nie spojrzała. Jak się pani nazywa? Zapytała, starając się, by jej głos brzmiał profesjonalnie, tak jak uczyli ją na zajęciach. Elżbieta. Wydyszała kobieta. To skurcze, ale za wcześnie, o wiele za wcześnie. Anna delikatnie położyła dłoń na jej brzuchu. Był twardy jak kamień. To nie były normalne skurcze porodowe. Coś było bardzo nie tak. W jej głowie przewijały się diagnozy różnicowe. Przedwczesne odklejenie łożyska? Rzucawka? Każda z tych możliwości była śmiertelnym zagrożeniem dla matki i dziecka. Musiała działać szybko. Elżbieto, proszę na mnie patrzeć. Musi pani oddychać. Głęboko. Wdech nosem, wydech ustami. Razem ze mną Anna zaczęła demonstrować, a Elżbieta, z oczami pełnymi łez, próbowała naśladować jej rytm. Minuty mijały. Zegar na nadgarstku Anny pokazywał, że egzamin właśnie się zaczął.
Wyobraziła sobie pustą salę, swoje nazwisko wyczytywane przez profesora, a potem skreślane z listy. Poczuła ukłucie żalu, tak ostre, że na chwilę zabrakło jej tchu. Ale potem Elżbieta znowu krzyknęła, a jej ciałem wstrząsnął kolejny potężny skurcz i cały żal zniknął, zastąpiony przez adrenalinę i skupienie. Musimy sprowadzić pomoc, powiedziała Anna bardziej do siebie niż do Elżbiety. Proszę tu zostać, zaraz wrócę, nie. Proszę, nie zostawiaj mnie samej. Głos Elżbiety był pełen paniki. Chwyciła ponownie Annę za rękę. Boję się, ten prosty, pełen strachu szept uderzył Annę mocniej niż jakikolwiek podręcznikowy opis objawów. Została. Trzymała Elżbietę za rękę, mówiła do niej cicho, uspokajająco, opowiadając o błahych rzeczach, o pogodzie, o kwiatach w parku, o wszystkim, co przyszło jej do głowy, byle tylko odwrócić uwagę kobiety od bólu i strachu. Czuła się bezradna. Jej wiedza była teoretyczna. Bez sprzętu, bez leków, bez wsparcia, była tylko dziewczyną z głową pełną informacji, które nie mogły teraz nikogo uratować. Nagle, ponad szumem wiatru i cichymi jękami Elżbiety, Anna usłyszała narastający dźwięk. Warkot. Na początku myślała, że to kosiarka albo jakiś pojazd budowlany w oddali. Ale dźwięk stawał się coraz głośniejszy, głębszy, rytmiczny. To był dźwięk wirujących łopat. Spojrzała w niebo. Zza koron drzew wyłonił się helikopter. Był biały, z czerwoną linią z boku, maszyna medyczna. Przez chwilę Anna myślała, że ma halucynację ze stresu. Jak to możliwe? Kto go wezwał? Helikopter zniżał lot, krążąc nad parkiem, jakby czegoś szukał. Anna zerwała się na równe nogi. Zaczęła machać rękami, krzycząc, chociaż wiedziała, że jej głos zginie w ogłuszającym hałasie. Maszyna zawisła nad pobliską polaną, a pęd powietrza niemal zwalił Annę z nóg. Trawa kładła się płasko, a liście wirowały w powietrzu. Helikopter wylądował z precyzją, która wydawała się niemożliwa. Drzwi boczne otworzyły się, zanim jeszcze płozy dotknęły ziemi. Wyszedł z nich mężczyzna w nienagannie skrojonym garniturze, a tuż za nim dwóch ratowników medycznych z noszami. Mężczyzna w garniturze rozejrzał się gorączkowo, a jego wzrok spoczął na ławce. Jego twarz, która musiała być zazwyczaj opanowana i władcza, teraz była maską strachu. Ela krzyknął i rzucił się biegiem w ich stronę. Michał! Wyszeptała Elżbieta, a w jej oczach pojawiła się ulga. Mężczyzna dopadł do ławki i upadł na kolana przy żonie, ignorując Annę. Kochanie, już jestem. Wszystko będzie dobrze. Co się stało? Mówił szybko, chaotycznie, całując jej dłoń. Ratownicy byli tuż za nim. W ciągu kilku sekund przejęli kontrolę. Jeden mierzył Elżbiecie ciśnienie, drugi zakładał wenflon.
Ich ruchy były szybkie, pewne i profesjonalne. Anna cofnęła się o krok, nagle czując się niepotrzebna, jak intruz. Ciśnienie 180 na 110, tachykardia. Podejrzenie stanu rzucawkowego lub odklejenia łożyska, powiedział jeden z ratowników do drugiego. Anna słuchała, a jej serce biło z ulgą. Jej wstępna diagnoza była trafna. Coś jednak umiała. Mężczyzna w garniturze, Michał, w końcu na nią spojrzał. Jego oczy, które przed chwilą były pełne paniki, teraz zweziły się w podejrzliwości. Kim pani jest? Co pani tu robi? Zapytał ostro. Zanim Anna zdążyła odpowiedzieć, Elżbieta, mimo bólu, ścisnęła dłoń męża. Ona mi pomogła, Michale. Została ze mną. Byłam sama. Jej głos się załamał. Ona uratowała mnie, spojrzenie Michała natychmiast się zmieniło. Ostra podejrzliwość ustąpiła miejsca zdumieniu, a potem fali wdzięczności, która zdawała się go niemal przytłaczać. Przepraszam, powiedział, a jego głos był teraz cichy. Ja myślałem. Dziękuję, ratownicy ostrożnie przeniesieli Elżbietę na nosze. Gdy ją podnosili, jej wzrok odnalazł Annę. Dziękuję, wyszeptała bezgłośnie, a w jej oczach stały łzy. Anna tylko skinęła głową, niezdolna wydusić słowa. Patrzyła, jak niosą Elżbietę w stronę helikoptera. Michał szedł tuż obok, trzymając żonę za rękę. Przed wejściem do maszyny zatrzymał się i odwrócił. Proszę zaczekać, krzyknął ponad warkotem silnika. Podbiegł do niej. Muszę lecieć z nią, ale muszę wiedzieć, kim pani jest. Jak mogę się odwdzięczyć? Anna potrząsnęła głową. Nie trzeba. Po prostu mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, proszę, chociaż imię i nazwisko, nalegał. Muszę wiedzieć, komu zawdzięczam życie żony i dziecka. Anna Kowalska. Michał wyjął z kieszeni eleganckie pióro i zapisał jej imię na mankiecie swojej białej koszuli. Anna Kowalska, powtórzył, jakby chciał wyryć je w pamięci. Nie zapomnę tego. Znajdę panią. Z tymi słowami odwrócił się i wbiegł do helikoptera. Drzwi się zamknęły, warkot nasilił się do ogłuszającego ryku, a maszyna uniosła się w powietrze, zostawiając Annę samą na zdewastowanej polanie. Gdy helikopter zniknął za drzewami, zapadła nagła, nienaturalna cisza. Anna stała nieruchomo, czując, jak adrenalina opuszcza jej ciało, pozostawiając po sobie pustkę i dojmujące zmęczenie. Dopiero teraz dotarło do niej w pełni to, co się stało.
Spojrzała na swój zegarek. Egzamin skończył się 15 minut temu. Straciła wszystko. 5 lat nauki, wyrzeczeń, marzeń, wszystko przepadło w ciągu jednej godziny w parku. Usiadła na opuszczonej ławce, tam, gdzie jeszcze przed chwilą leżała Elżbieta. Poczuła na drewnie resztki ciepła jej ciała. Zaczęła zbierać swoje notatki, porozrzucane po trawie. Kartki były wilgotne od rosy, niektóre pobrudzone ziemią. Patrzyła na nie, na te wszystkie formułki i schematy i poczuła paradoksalny spokój. Zrobiła to, co musiała. Zdała inny egzamin. Prawdziwy. Ale ten prawdziwy egzamin nie dawał dyplomu. Nie otwierał drzwi do kariery. Wróciła do swojego małego, wynajmowanego pokoju w stanie odrętwienia. Nie zadzwoniła do rodziców. Co miałaby im powiedzieć? Że oblała najważniejszy egzamin w życiu, bo zatrzymała się, by pomóc nieznajomej? Brzmiało jak wymówka. Słaba, nieprzekonująca wymówka. Położyła się na łóżku i patrzyła w sufit, a dzień zamienił się w noc. Następne dni były najgorszymi w jej życiu. Oficjalne pismo z uczelni potwierdziło to, co już wiedziała. Nieusprawiedliwiona nieobecność na egzaminie końcowym skutkowała skreśleniem z listy studentów. Była możliwość odwołania, ale wymagała solidnych dowodów, zaświadczeń lekarskich, czegoś namacalnego. A ona nie miała nic. Tylko wspomnienie twarzy kobiety i warkot helikoptera. Czuła się jak w pułapce. Opowiedzenie tej historii brzmiałoby jak fantazja. Proszę dziekana, nie przyszłam na egzamin, bo ratowałam żonę milionera, którą zabrał prywatny helikopter medyczny, roześmialiby się jej w twarz. Zaczęła pakować swoje rzeczy. Książki, ubrania, całe jej studenckie życie mieściło się w dwóch kartonach. Czekała ją podróż do domu, do małego miasteczka i rozmowa, której bała się bardziej niż czegokolwiek innego. Rozmowa, w której będzie musiała przyznać się do porażki. Tydzień po zdarzeniu, gdy właśnie zaklejała ostatni karton, rozległo się pukanie do drzwi. Otworzyła, spodziewając się właścicielki mieszkania. W progu stał jednak mężczyzna w nienagannym garniturze, ten sam, którego widziała w parku. Michał. Wyglądał inaczej. Zmęczenie na jego twarzy zniknęło, zastąpione przez spokojną, pewną siebie aurę. W ręku trzymał duży bukiet białych lilii. Pani Anna Kowalska? Zapytał, choć doskonale wiedział, kim jest. Trochę mi zajęło, żeby panią znaleźć. Przepraszam, że tak bez zapowiedzi. Anna stała w milczeniu, kompletnie zaskoczona. Proszę wejść, wyjąkała w końcu, odsuwając się na bok. Michał wszedł do małego pokoju i rozejrzał się po spakowanych kartonach. Jego twarz lekko stężała. Wyprowadza się pani? Tak, odpowiedziała cicho Anna.
Muszę wracać do domu z powodu egzaminu, zapytał wprost. Anna skinęła głową, czując, jak do oczu napływają jej łzy. Moja żona. Elżbieta urodziła, powiedział cicho Michał, a na jego twarzy pojawił się szeroki uśmiech. Mamy córeczkę. Lekarze powiedzieli, że gdyby pomoc nadeszła 15, może 20 minut później, straciłbym obie. Miała ostre odklejenie łożyska. Każda sekunda się liczyła. To pani dała im te kluczowe minuty. Uspokoiła ją pani, monitorowała jej stan. Zrobiła pani wszystko, co mogła pani zrobić, wręczył jej kwiaty. To od Eli. Chciałaby podziękować pani osobiście, ale jeszcze jest w szpitalu. Obie czują się dobrze. A mała jest idealna. Chcielibyśmy, żeby została pani jej matką chrzestną, Anna była w szoku. Matką chrzestną? Ledwo znała tych ludzi. Ja nie wiem, co powiedzieć, proszę powiedzieć tak, uśmiechnął się Michał. Ale to nie wszystko, po co przyszedłem. Rozmawiałem z dziekanem pani wydziału. I z rektorem. Opowiedziałem im wszystko, Anna poczuła, jak serce jej zamiera. I co? Na początku byli sceptyczni. Ale mam pewne możliwości, powiedział Michał z lekkim niedopowiedzeniem. Przedstawiłem im dokumentację medyczną z lądowiska, zeznania pilotów, zaświadczenie od ordynatora oddziału. Nie mieli wyjścia. Dziekan uznał pani nieobecność za w pełni usprawiedliwioną. Wyznaczono pani nowy termin egzaminu. Indywidualny. W przyszłym tygodniu. Annie ugięły się nogi. Oparła się o ścianę, żeby nie upaść. Naprawdę? Tak. Ale to też nie wszystko, Michał odłożył na stół elegancką, skórzaną teczkę. Wiem, że sytuacja finansowa pani rodziny nie jest łatwa. Sprawdziłem to, proszę mi wybaczyć tę zuchwałość. Ustanowiłem na pani uczelni nową fundację stypendialną imienia Anny Kowalskiej. Dla studentów, którzy wykazują się nie tylko wiedzą, ale i człowieczeństwem. Pani jest jej pierwszą i dożywotnią stypendystką. Pokryje to koszty pani dalszej edukacji, specjalizacji, czegokolwiek pani zapragnie w medycynie. Anna patrzyła na niego, a łzy płynęły jej po policzkach. To było zbyt wiele. To wszystko wydawało się snem. Dlaczego? Zapytała cicho. Dlaczego pan to wszystko robi? Michał spojrzał jej prosto w oczy. Bo pieniądze mogą kupić helikopter. Mogą kupić najlepszych lekarzy na świecie. Ale nie mogą kupić czasu. Ani ludzkiej dobroci. Pani dała mojej rodzinie jedno i drugie, nie prosząc o nic w zamian. Poświęciła pani swoje marzenia dla zupełnie obcej osoby. Tacy ludzie jak pani powinni być lekarzami. Świat potrzebuje takich lekarzy.
To nie ja pani pomagam. To ja spłacam dług, którego nigdy w pełni nie będę w stanie spłacić. Tydzień później Anna weszła do sali egzaminacyjnej. Czuła się spokojna. Wiedza, którą miała w głowie, była ta sama, ale ona była inna. Kiedy usiadła przed komisją, nie czuła już strachu studentki bojącej się o swoją przyszłość. Czuła pewność siebie kogoś, kto już wie, że jest we właściwym miejscu. Zdała egzamin śpiewająco. Kilka lat później dr Anna Kowalska, jedna z najbardziej obiecujących młodych kardiologów w kraju, stała w ogrodzie pięknej willi. Trzymała na rękach małą, śmiejącą się dziewczynkę o imieniu Ania. Obok niej stali Elżbieta i Michał. Nie byli już dla niej obcymi ludźmi, których połączył przypadek. Byli jej rodziną. Jej najbliższymi przyjaciółmi. Patrzyła na zachodzące słońce, czując ciepło małego ciałka w swoich ramionach. Czasem wciąż wracała myślami do tamtego poranka w parku. Do momentu, w którym musiała dokonać wyboru. I wiedziała z całą pewnością, że to nie był dzień, w którym straciła egzamin. To był dzień, w którym naprawdę została lekarzem.